Zasłonięte okna. Jest wieczór. Trzeba iść do łóżka. Tak jest na całym świecie, a więc i u Dobrowolskich. Jak większość małych dzieci, Ela próbuje odsunąć tę chwilę. Najpierw mama woła: Elu, jeszcze przez 10 minut możesz się bawić, potem do łóżka. Dziewczynka jednak właśnie dzisiaj nie ma ochoty spełnić polecenia matki. Bawi się dalej, zamiast zbierać klocki. Wzięła nawet koszyk z zabawkami i rozrzuciła je po całym pokoju, tak aby sprzątanie zajęło jej dużo czasu. Poza tym Ela chce jeszcze przebrać lalki, lecz matka weszła do pokoju i mówi: Elu, natychmiast sprzątnij zabawki. Dziewczynka usłuchała, ale tylko pozornie. Sprzątając ociąga się, myśli o zabawie, a czas ucieka. Miarka przebrała się jednak, gdy Ela umyślnie trąciła koszyk i znowu wszystko wysypała. Matka zauważyła, że Ela zrobiła to ze złości. Następstwem była kara. Podczas mycia już wszystko szło jak z płatka. Gdy nie pomagają słowa, uczyć muszą czyny. Kiedy Ela przeprosiła i przyrzekła, że to już się nie powtórzy, mama przytuliła ją do siebie i powiedziała: Eluniu, czy nie pomyślałaś o tym, że Pan Jezus widzi wszystko? Ela roześmiała się. To niemożliwe, przecież okna są zasłonięte. O nie, Elu, słuchaj. Nie myśl sobie, nikt nie widzi, jestem przecież sam. Bowiem z nieba w serca patrzy, myśli czyta Pan. Ela nauczyła się tego wierszyka. Czy i wy nie powinniście go zapamiętać? Nie myśl sobie, nikt nie widzi, jestem przecież sam. Bowiem z nieba w serce patrzy, myśli czyta Pan.